Umyłem okno, pozmywałem naczynia, poodkurzałem, wyszedłem na spacer, poszedłem do sklepu po chleb. A wszystko po to, by nie wracać do Trek to Yomi.
Zagrajnik T V.
O takich grach jak Trek to Yomi pisze się zdecydowanie najciężej. Nie jest to absolutnie dobra gra, nawet koło takiej nie stoi, ale z drugiej strony nie jest na tyle okropna, by pastwić się nad nią i wyśmiewać każdy jej aspekt. To gra nudna, długa, pretensjonalna i niesamowicie nużąca, a do tego oparta o jedną mechanikę, która kuleje niemal od samego początku gry. Ponieważ nie mam tak naprawdę zbyt dużo do powiedzenia o tej produkcji, to także i ta dzisiejsza recenzja nie będzie zbyt długa. Miejmy to po prostu za sobą. Akcja Trek to Yomi rozciąga się nam nieco w czasie. Naszego protegowanego poznajemy w momencie, gdy jest jeszcze młodym chłopcem i ćwiczy pod bacznym okiem swojego mistrza. Sielanka nie trwa jednak długo, bo ich rodzimą wioskę najeżdżają bandyci. Chłopak, oczywiście nie usłuchawszy swojego nauczyciela, bierze katanę i postanawia odeprzeć najeźdźców. Niestety pod koniec sekwencji jego mistrz ginie, a on przysięga bronić swojej wioski, jak i córki czcigodnego Nestora. Po latach chłopak wyrasta na pełnoprawnego samuraja, który stoi u boku swojej ukochanej. Gdy dowiadują się, że prawdopodobnie ci sami bandyci napadają na sąsiednią wioskę, bohater wraz z całą świtą wyrusza, by ją obronić, ale szybko okazuje się, że miała to być dywersja, która odciągnęłaby naszego wojownika od jego osady, żeby móc ją zdobyć i tak naprawdę nie chce mi się już tego opowiadać. Fabuła już na wstępie jest nieciekawa i pełna dziur, a wszystko i tak sprowadza się do typowej zemsty z zaświatów, więc może przejdźmy już lepiej do gameplayu. Ogólnie gra jest podzielona na dwa segmenty: eksplorację i walkę. W czasie eksploracji kamera jest statyczna jak w klasycznych survival horrorach. Oznacza to, że postać może swobodnie poruszać się w danym ujęciu i zwiedzać widoczną lokację. A warto to robić, bo tu i ówdzie poukrywane są różnego rodzaju znajdźki. Takie zwiększające staminę i zdrowie, jak i te pogłębiające nieco historię gry. Czasem także trafimy na alternatywne ścieżki, dzięki którym będziemy mogli oczyścić drogę ze zbyt dużej liczby niemilców. Te fragmenty są okej, niewiele można o nich powiedzieć, po prostu spełniają swoją rolę. Tu sobie zbierzemy jakieś śmieci, tam rozwiążemy prostą zagadkę środowiskową, jeszcze gdzie indziej posłuchamy użalania się naszego bohatera, by innym razem natknąć się na jęki i stęki N P C-ów. Nic wielkiego, nic o czym można byłoby się zbyt długo rozpisywać. Wszystko to się jednak sypie, gdy gra przechodzi w tryb walki, bo tak koszmarnej, irytującej i drewnianej mechaniki machania mieczem nie widziałem już od wieków. No więc gdy zaczyna się walka, kamera zmienia położenie, ukazując nam bohatera z boku, co automatycznie ogranicza jego ruchy do dwóch wymiarów, zaś sama walka przypomina nieco klasyczne odsłony Prince of Persia. Szybko jednak dociera do nas, że zamiast mistrza miecza przychodzi nam sterować patałachem, który katanu używa tylko dla szpanu. Nasz samuraj macha swoim orężem jak krowa ogonem, w jego ruchach nie ma za grosz gracji, za to są okropnie sztywne, a do tego reaguje na nasze polecenia z odczuwalnym opóźnieniem. Poważnie, zanim my wykonamy zamach, to przeciwnik zdąży nam sprzedać serię szybkich ciosów w brzuch, przez co o finezyjnej i wyważonej walce na miecze nie może być tutaj mowy.
Waść machasz jak cepę.
I nie byłby to może problem, gdybyśmy walczyli z góra trzema wrogami naraz, ale nie. Bywa, że gra rzuca nam na głowę całą watachę, przez co czujemy się jak ofiara jakichś szkolnych zbirów, a nie wielki wojownik. Szczytem są tutaj kopniaki łuczników, które potrafią sprowadzić naszego bohatera do parteru w dosłownie kilka chwil. Niby w trakcie gry odblokowujemy jakieś kombosy, ale gra wręcz kara grającego za używanie ich. Jeżeli szybko nie nauczymy się parowania, które jest zdecydowanie zbyt O P, to raczej marny nasz los. Jak na ironię, walki z bossami są z kolei banalnie łatwe i nawet największy stwór pada pod lawiną maszowania lekkiego ataku. Ja wiem, że twórcy chcieli nadać tym walkom bardziej realistyczny ton, przez co możemy tu zapomnieć o baletach śmierci rodem z Devil May Cry czy Bayonetty, ale już nawet Nidhogg poradził sobie z tym tematem znacznie lepiej, a to gra, która ma niemal dziesięć lat na karku. Poza tym, co jak co, ale po Shadow Warriorze spodziewałem się, że Flying Wild Hog da nam co najmniej przyzwoity model walki. A tak, dostaliśmy totalne drewno. Wiele osób chwali Trek to Yomi za oprawę. Co w niej takiego niezwykłego? No, właśnie pytam, co w niej takiego niezwykłego? Rozumiem, że miała imitować stare filmy samurajskie mistrza Kurosawy czy Kobayashiego, ale to przecież nie pierwsza gra, która używa tego zabiegu. Dlatego naprawdę nie rozumiem tych wszystkich pochwał pod adresem oprawy, tym bardziej, że sama grafika jest raczej średnia. Niby gra stara się mieć jakieś widoczki, ale ledwo je widać przez czarno-biały filtr i szaro-burę nieciekawe lokacje. A na te składają się głównie mroczne i płonące miasteczka oraz ciemne i nudne jaskinie, z których trudno w ogóle cokolwiek zapamiętać. Jak już mówiłem na wstępie, Trek to Yomi to nie jest jakiś totalny gniot na poziomie Balan Wonderworld czy Babylon's Fall. Mimo wszystko czuć tu włożoną pracę i chęć stworzenia dobrej gry. Ktoś miał na to wszystko pomysł. Tylko że decyzje podjęte podczas projektowania okazały się zwyczajnie nietrafione. Poważnie, dawno nie czułem takiej niechęci, żeby wracać do gry, bo Trek to Yomi zwyczajnie mnie męczył i na każdym kroku zniechęcał do dalszej zabawy. Jest to także druga gra Flying Wild Hog w tym roku, która zbiera raczej mieszane opinie. Co prawda wypadła lepiej niż Shadow Warrior trzy, ale wciąż nie można mówić tu o większym sukcesie. Szczerze mówiąc, zaczynam się martwić o kolejną grę Hogów, czyli zapowiedziany jeszcze na ten rok Evil West. Bo po dwóch średniakach trudno jest mieć raczej nadzieję na coś dużo lepszego, no ale miejmy nadzieję, że się pomylę. Tymczasem o Trek to Yomi można powiedzieć, że Polacy znowu nie zaorali. No, to dajcie znać, jak wam się podobała ta recenzja przygotowana przez Gandalfa, a jeżeli wam się podobała, to napiszcie jakiś komentarz i zostawcie łapkę w górę. No i napiszcie, jak wam się podobało Trek to Yomi. No i cóż, trzymajcie się!